Aloha, kochani, aloha. Dziś wyobrazimy sobie intencję. W jakiej intencji ta medytacja się odbędzie teraz? W waszym sercu zakwitnie intencja, dobra intencja, dobry zamiar, coś, co bardzo chcielibyście przyciągnąć do swojego życia lub chcielibyście w intencji za kogoś tą medytację ofiarować. Zamknijcie oczy, połóżcie rękę na swoim sercu, lewą. Zróbcie głęboki wdech. Zatrzymajcie wdech na 15 sekund pod pępkiem i wydech ustami. Pierwsza osoba, która przyjdzie Wam do głowy w tym momencie, pierwsza myśl, to znak, aby właśnie dla tej osoby zadedykować tą medytację lub dla tego pomysłu. I zróbcie jeszcze dwa głębokie wdechy. Może być to intencja o uzdrowienie kogoś bliskiego, a uzdrowienie nas samych, o pomoc w wyjściu z danej sytuacji, w której się znaleźliśmy lub utkwiliśmy. Może to być dobre życzenie w intencji bliskiej nam osoby, aby odmienić jej życie na lepsze lub o czyjeś zdrowie. Obecne w tym czasie anioły są z nami. Archanioł Michał, który będzie pomagał nam w tej medytacji, w ukojeniu naszych dusz i w poprowadzeniu nas we właściwym kierunku. Archanioł Rafael, uzdrowiciel, pomoże nam uzdrowić nas to, co wymaga uzdrowienia. Wyobraźmy sobie, że mamy skrzydła w tym momencie. Jakkolwiek one teraz wyglądają, w jakim są stanie, nie przejmujmy się tym. Poczujcie za to dreszczyk emocji na swoich skrzydłach, tak jakby ktoś ich dotknął z tyłu. Dotyk anioła rozpościera różową energię po waszych skrzydłach miłości. Energia miłości uzdrawia cudownym dotykiem wasze poranione skrzydła. Smutek, jaki na nich kiedykolwiek osiadł, w jakimkolwiek etapie waszego życia. Czy byliście wtedy małym dzieckiem, czy już nastolatkiem, czy dorosłą osobą. I tam się zbierało wiele emocji negatywnych, smutnych. Teraz to wszystko zostaje zabrane, wnika w boską Matkę Ziemię. Ona te wszystkie emocje przeistoczy, przemieni, abyście wy mogli żyć w spokoju i radości z waszymi odnowionymi skrzydłami, poszybować dalej. Usiądźcie sobie wygodnie. Jeżeli wiecie, jak wygląda pozycja medytacji, dla kobiet najlepiej jest prawą stopę jako pierwszą trzymać przy sobie, później położyć na nią lewą. Dla mężczyzn odwrotnie. Mężczyźni trzymają przy sobie najpierw lewą stopę, jak siedzą w tym siadzie medytacyjnym.
Tak męski obieg i żeńskiej energii wygląda troszkę inaczej. Jest inna polaryzacja ciał i polaryzacja w naszych czakramach jest też inna. Ale oczywiście jak będzie już Wam niewygodnie w tej pozycji, to możecie zmienić jedną stopę, przełożyć na drugą. Tylko mówię, jak jest prawidłowo, najlepiej dla kobiet, żeby ta prawa noga, prawa stopa była blisko nas, blisko naszego pierwszego czakramu podstawy, która znajduje się w naszych narządach seksualnych u mężczyzny i u kobiety. To tam macie trzymać waszą stopę w tym momencie medytacji. A jeżeli chcecie się położyć i wolicie, jeszcze wygodniej wam będzie, możecie leżeć z zamkniętymi oczami, z rękoma na sercu lub z rękoma wyprostowanymi wzdłuż ciała. I oddychamy bardzo głęboko i powoli. Jednoczymy się z naszą świadomością oraz podświadomością. Koncentrujemy myśli na tym, co dobre i właściwe dla nas, dla naszych bliskich. A teraz, kiedy tak już siedzisz lub leżysz wygodnie, przenosimy się nad wodę, nad czystą turkusową wodę. Tam zanurzamy swe piękne, nagie ciała. Powoli, powoli wchodzimy do ciepłej wody. Ona obmywa wszelkie nasze bóle fizyczne, psychiczne, emocjonalne. Wszystkie te emocje, które się w nas nazbierały, są teraz obmywane. Czujemy się lekko, leciutko, coraz lżej.
Woda zabiera cały stres z nas. Wszystkie negatywne myśli i słowa, jakie wypowiedzieliśmy dotychczas w naszym życiu. Przebaczamy wszystkim rodzicom, dziadkom, braciom i siostrom. Wybaczamy, przepraszamy, nawet jeżeli to oni nas skrzywdzili. Wysyłamy miłość, ogromną miłość. Mówimy do siebie: kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię. Poczuj wszechogarniającą miłość, rozlewającą się i przypływającą do Twojego serca w tym momencie, kiedy stoisz tak naga, nagi w tej wodzie. Słońce świeci krystaliczną, piękną siłą i światłem boskim. Delikatne fale muskają Twe ciało. Czujesz się cudownie i bosko. Mówisz, wybacz mi, przepraszam Cię, kocham Cię, wybacz mi, przepraszam Cię, kocham Cię. Wybacz mi, przepraszam Cię, kocham Cię. I teraz idziesz dalej, odnowiona biologicznie, młodsza o 10 lat, młodsza o 10 lat.
Cudowne witaminy płynące ze słońca wnikają w Twe ciało i odmładzają. W tym momencie, kiedy tak wychodzisz powoli na brzeg, widzisz ognisko płonące. Robi ci się ciepło, przytulnie i miło. To ognisko jest tak piękne. Uzdrawiające płomienie dotykają cię, kiedy tak na nie patrzysz. Moc świętego ognia wnika w cię. Twój opiekun, który tam lata już, którego widzisz. Symbol ptaka pojawia się. Może to być różnobarwny, jasno-niebieski, złoty. Jakikolwiek kolor ptaka zobaczysz teraz, latającego wokół ogniska, to jest twój opiekun, który wita cię tam, w tym twoim cudownym miejscu, które jest w tobie. To ciepłe miejsce, ten ogień płonie zawsze, zawsze jest blisko ciebie. My po prostu teraz weszliśmy w to miejsce wiecznego spokoju i radości, opanowania emocji. Tu nie ma strachu, jest tylko miłość, spokój, radość, ciepło, cudowne ciepło, które oplata twoją duszę. Twoja dusza raduje się przy tym ognisku i zaczyna powoli wibrować. Poruszasz lekko swym ciałem, jakbyś tańczył, tańczyła. Poruszajcie się. Jakkolwiek wasze ciało w tym momencie chce i pragnie się poruszać. Tak. Właśnie tak. Słyszymy piękny śpiew naszego cudownego ptaszka, który fruwa obok nas. Ten śpiew uzdrawia nas od środka. Wszystkie nasze organy w naszym organizmie, w naszym ciele. Poddajemy się sile tej muzyki.
Zostańmy tu chwilę w ciszy. A teraz wstrząsamy nasze ręce, potrząsamy naszą głową i włosami w naszej wyobraźni nad tym świętym ogniem. I wszystko, co już nam nie służy w życiu, rzucamy tam. Już tego nie ma. Już oddaliśmy nasz ból do ognia. Nasz święty ogień zabrał to od nas. Jesteśmy czyści. Nasza głowa jest odświeżona. Nasz umysł może pracować zgodnie z naszym przeznaczeniem, zgodnie z tym, co tak naprawdę powinniśmy robić dalej w życiu. Nasz umysł jest oczyszczony od nieszczęśliwych miłości i od przykrych zdarzeń oraz cierpień. Cierpień nie tylko naszych, ale tych, które w sobie nosiliśmy po innych osobach. Odrzućmy teraz wszystko to, co nie jest nasze, do tego ogniska. To nie są twoje emocje. Emocje narzucone ci przez kogokolwiek innego nie są twoje. I teraz zostają ci zabrane, bo ich nie potrzebujesz dźwigać na swych plecach, na swych skrzydłach miłości. Chcesz pozostawić tylko piękno, światło i delikatność, abyś mógł się poruszać dalej, mogła frunąć, przeistaczać się w boską istotę światła coraz wyżej. Teraz stąpasz po matce ziemi na boso.
Idziesz dalej w krystalicznym lesie teraz. Doznajesz cudownego uczucia. Przez twe stopy wnika w ciebie nowa energia, nowa moc, nowy ty, nowa ty. I płynie w górę twego ciała przez nasz cudowny, centralny kanał energetyczny w środku nas. Poprzez nasze sakrum do góry, przez solar plexus, aż do naszego serca, a następnie do naszej głowy i ponad nią oczyszczająca energia. Do góry, do góry, aż do czakry korony nad naszą głową, znajdującą się 40 cm nad głową. Teraz siadamy sobie tam wygodnie, pod drzewem gdzieś w tym lesie. Wyobrażamy sobie piękny diament wirujący nad naszą głową. Cudownie diament kręci się i wibruje, oczyszczając nasze całe ciało energetycznie z wszelkich blokad. Nasze ciało astralne oczyszcza się z ciężarów, z energii obcych. Oczyszczamy się tutaj teraz. Nasze ciało wibruje pięknie energią miłości. Wszystko, co nie jest z nią zgodne, odczepia się od nas i opuszcza nas. Jesteśmy czyści, lekcy. Teraz widzimy fioletowy płomień światła wokół naszej głowy, czoła. Wibruje fioletowy płomień wokół naszej głowy. Przenika przez nasze całe ciało.
Tak, swobodnie, bardzo swobodnie. Teraz pomyślmy jeszcze raz naszą cudowną intencję. Wyobraźmy sobie, jak nasze skrzydła trzepoczą. Poruszajmy ramionami okręgi w tył i w przód. Aktywujmy swoje skrzydła miłości. Poczujmy, jak nasze ramiona, nasze barki, nasz kark stał się lekkie, nasza szyja. W tym momencie przepływa przez nas prąd miłości i złoty promień światła, umożliwiający nam odbudowanie tego, co utraciliśmy wcześniej w życiu. Teraz napełniamy się boskim światłem, boską miłością. Jest ona w nas i wokół nas. Dziękujemy dla Boskiej Matki, dla Boskiego Ojca, dla wszystkich mistrzów duchowych, dla wszystkich naszych przewodników duchowych i nauczycieli, za wskazówki i za mądrość, za towarzyszenie nam podczas tej medytacji, dla wszechogarniającego umysłu Boga. Dziękujemy teraz w swoim sercu. Zogniskowała się tam ogromna moc, zrobiła się ogromna przestrzeń. Oczyściliśmy nasze serca z bólu, z wszelkich trosk. Nasze serca są w stanie przyjąć dawkę miłości. Są w stanie przyjąć nową osobę, cudownego partnera lub partnerkę do naszego życia. Otwieramy się na miłość. Jeszcze raz powiedzmy sobie w myślach lub na głos: kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię. A teraz otwórzmy oczy. Pomachajmy lekko stopami i paluszkami u stóp. Rozluźnijmy nasze nogi.
Powoli, powoli klaśnijmy w dłonie. Budzimy się. Otwieramy oczy, wracamy do naszego fizycznego ciała powoli, powoli. Jeżeli poczujemy ten komfort. Jeszcze raz otwórz oczy. Poruszaj stopami, poruszaj swoimi nogami, rękoma. Obudź się. Dziękuję jeszcze raz za wspaniałą medytację. Pozdrawiam, Arika.